Słuchajcie, moi drodzy, jest coś fantastycznego w takim dniu jak dzisiaj. Kiedy się coś zaczyna, wracamy do czegoś, co robiliśmy i mamy nadzieję, że teraz będziemy to robić lepiej, żeby, że nam się to lepiej uda. Ten dzień jest właśnie dlatego ważny i odświętny. Chciałbym przede wszystkim powitać nowych, tych, którzy zaczynają w tym roku, albo bo słyszę, że jest, są tutaj licealiści, może nawet jest tutaj mój wnuk, który zaczyna w tym roku. Otóż do tych chcę skierować takie słowa, które zawsze kierujemy do nowo wstępujących. Jest takie jedno magiczne słowo, dziwne słowo, jak się jego wyciągnie z kontekstu. Słowo się. Otóż my was nie nauczymy niczego. Wy się musicie nauczyć, się nauczyć tutaj w tej szkole. My możemy wam w tym i chcemy, i po to jesteśmy, żeby wam w tym pomóc, żeby wam po- powiedzieć, jak to trzeba robić. Tak samo nie, nie gwarantujemy, że z was zrobimy artystów. Po to przyszliście, żeby się nauczyć używać swojego talentu, jeżeli go macie. A wierzę, że każdy ma talent. Tutaj was po prostu nauczymy mówić językiem kina, językiem filmu. Bo tak jak każdy język na świecie, jest też język filmu. I żeby go wykorzystywać dobrze, żeby mówić nim to, co chcemy powiedzieć, to, co mamy do powiedzenia, to, co powinniśmy powiedzieć, to musimy się go nauczyć. I życzę wam, żeby wam się to jak najlepiej udało. Tym nowym i tym, którzy już zaczynają poznawać, na czym to wszystko polega. Wszystkiego dobrego.